Dzisiaj bierzemy na warsztat naprawdę wielką ekonomiczną burzę. Nowe cła nałożone przez Donalda Trumpa. Ten moment przejdzie do historii. O szesnastej dwadzieścia pięć S and P pięćset wzrósł o jeden przecinek siedem procent. Minutę później Trump zaprezentował plakat z listą ceł odwetowych. W tym czasie giełdowe kontrakty zaczęły spadać, gdy Trump odczytywał cło jedno po drugim, a w szesnaście minut S and P pięćset stracił ponad dwa biliony kapitalizacji rynkowej. To sto dwadzieścia pięć miliardów na minutę. Świat oczywiście reaguje, giełdy lecą w dół, a politycy zastanawiają się, co dalej. Jednak jest pewien kontrowersyjny kraj, który nie oberwał cłami. Który? Zostaw suba i przeglądamy rynek. Nowe taryfy celne już obowiązują. Amerykańska administracja uderza w niemal wszystkich światowych partnerów handlowych, a stawki nie są małe. Unia Europejska, czyli między innymi Polska, oberwały cłami w wysokości dwudziestu procent, Chiny aż trzydzieści cztery procent, a Wietnam rekordowe czterdzieści sześć procent. Kto wyszedł z tego bez szwanku? Kanada i Meksyk, czyli kluczowi partnerzy U S A. Jednak kto jeszcze okazał się partnerem dla U S A? Wszystko, co nie świeci się na czerwono na tej mapie. Dokładnie tak jak widzicie, Rosja pozostaje także bez ceł. No i kto? Białoruś. A więc jak reaguje na to świat? Temat jest świeży, więc na razie jest więcej słów niż działań. Póki co minister finansów Andrzej Domański mówi o trudnym czasie, ale zapewnia, że Polska i Europa wyjdą z tego silniejsze. Nowe cła, czyli nowa nerwówka. Największy cios przyjął Nasdaq. Sektor technologiczny, szczególnie zależny od globalnych dostaw chipów, mocno to odczuł. Jednak dużo mocniej oberwał dolar amerykański. Kapitał zaczyna odpływać z U S A w obawie przed protekcjonizmem. Jeżeli chodzi o krypto, Bitcoin na chwilę podskoczył, gdy Trump zaczął przemawiać, ale szybko spadł nawet w poziomy bliskie osiemdziesięciu dwóch tysięcy, dziś w okolicy osiemdziesięciu trzech. Przy ogłoszeniach z okazji Dnia Wyzwolenia inwestorzy przyglądają się tokenom takim jak X R P, Dogecoin i Bittensor, tym trzem altcoinom wykazującym zwiększoną zmienność. X R P spadł o czternaście procent w ciągu ostatniego tygodnia, radząc sobie gorzej niż szerszy rynek. A jeśli nastroje staną się bycze, może odzyskać poziomy nawet na poziomie dwóch i pół dolara, ale dalsza presja sprzedająca może zepchnąć go nawet poniżej dwóch dolarów. Doge zanotował prawie osiemnaście procent spadku, co czyni go najgorszym performerem wśród czołowych krypto i nadal nurkuje. A jeśli momentum powróci, kluczowy opór znajduje się w zakresie zero siedemnaście zero dwadzieścia sześć, ale jeśli spadki się pogłębią, może spaść nawet do zero czternaście dolara. No i Tao jest w centrum potencjalnego odbicia sektora A I, ale póki co w dobę spadł o dziesięć procent, ale bycze wybicie może przetestować poziomy dwieście czterdzieści dwa, a nawet dwieście osiemdziesiąt dolarów według analityków rynku. No ale słabsza reakcja rynku może sprowadzić cenę poniżej dwustu dolarów. A którego altcoina teraz ty obserwujesz w tych niepewnych czasach?
Daj znać, jestem mega ciekawa. A więc na ten moment taryfy najmocniej uderzają w produkcję i dobra konsumpcyjne. Trump przecież nałożył ogromne cła na import z Kambodży, Wietnamu, Bangladeszu i Chin, a to kraje kluczowe dla tekstyliów, elektroniki. Największy przegrany na ten moment na polskim rynku to zdecydowanie L P P. Kurs polskiego giganta poleciał o siedem i pół procenta. Co prawda przez słabsze wyniki finansowe, jednak wyższe koszty mogą przełożyć się na ceny w tych sklepach. No więc podsumowując, Trump w swoim stylu ogłasza, że musi dbać o Amerykanów. Jego administracja chce zmniejszyć deficyt handlowy i z tego wynikają te dzisiejsze cła. Ale czy to wypali? Co myślicie o tej sytuacji? Czy U S A faktycznie wygrają na tych cłach, czy może to tylko początek większego kryzysu walki handlowej? Dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie po więcej analiz i widzimy się w kolejnym odcinku.